Powiedziałem buźka.
Czego wy chcecie?
Szczepienia.
Lubią cię oglądać w telewizji.
No to co?
Chcielibyśmy, żebyś mówił.
Się zaszczepi.
A to jest dowód przyjaźni. Numer 614.
Co ja mam z tym zrobić?
Ciesz się i zarejestruj.
Gówno.
To jest wyróżnienie, nie rób przykrości. Rejestrujesz się?
Tak. Przyszedłem się zarejestrować.
Szczerze gratuluję, pan jest porządny człowiek. Zapiszę pana. A zaświadczenie o pan ma?
Szczepieniu
Nie.
No to jak pan sobie to wyobraża?
Mam to.
To trzeba było od razu powiedzieć. A pan się wstydzi. Zdjęcie pan ma?
Nie mam, a po co?
Według przepisu należy się pan...
Paszport szczepień.
No mógłbym panu dać od tak. Ale można to ludziom ufać. Wklei pan?
Tak, tak, wkleję.
Bardzo mi przykro, pan tu już nie mieszka.
Jeszcze to.
Telewizji.
Urząd Sanitarny przypomina zapominalskim, że dziś upływa termin obowiązku rejestracji.
Do szczepienia.
Ostrzega się, że osoby uchylające się działają wbrew swemu interesowi i ogólnemu dobru. Ważna dla nas wszystkich akcja
Szczepienia naszych rodaków.
Przebiega pomyślnie. Punkty rejestracji sprawnie wpisują adnotacje do kart tożsamości. Pamiętaj, że być dobrym obywatelem to znaczy nie mieć kłopotów. A nie będziesz ich miał, jeżeli nie będziesz kłopotem dla innych. Idź i
zaszczep
się.
My, telewizja, popierając ten pomysł, obniżamy koszt abonamentu telewizyjnego dla wszystkich osób wyróżnionych dowodem
szczepienia.
Aby wasze dokumenty?
Tak.
Gdzie się szlajacie po nocy?
Chodzę.
Adres! Kierowanie do
punktu szczepień.
To jak to z wami jest? Skierowanie wam wypisano, a nie korzystacie. Coś tu nie w porządku. Chcecie być w porządku? To gdzie się chcecie udać?
Do punktu szczepień.
No. A to na koszta podwiezienia.
Z grupą Idą pierwsi na Nic nie jeść, być na czczo.
0+. Szczepienia.
Pozostali ćwiczą i czekają na swoją grupę. Dobrowolnie. Kto nie, nie dostaje śniadania. Kto nie je, nie może.
Zaszczepić.
Kto nie może, traci miejsce w naszej
punktu szczepień.
Szczepienia.
Dobrowolnie. Czekający ćwiczą.
szczepienia
Ćwiczymy.
Idź, idź, tam ci będzie lepiej.
Dobrowolnie dostaniesz jeden bilet. Wolnie podwójną dawkę dostaniesz 3 bilety. Bądź
lepsi. Wszystko jest dobrze. Stać i czekać na swoją kolej do punktu Osoby uchylające się zostaną doprowadzone.
szczepień.
Nie sprzeciwiać się. Wszystko jest dobrze. Zachowujemy porządek.
Zaszczepić.
Hej, panie, niech pan się schowa, bo pana...
Zaszczepił.
Chce pan być...
Zaszczepiony.
Po co to panu? Niech pan nie będzie głupi.